Włodarze Borussii mieli nosa. Koszyk od początku sezonu wznosi się na wyżyny swojej formy i zaskakująco utrzymuje miejsce w bramce. Dzisiaj czeka go debiut w elitarnych rozgrywkach Ligi Mistrzów. pięćset łapek w górę równa się odcinek Koszyka od razu. W ostatnich meczach Koszyk pokazał się naprawdę wspaniale i bardzo głośno zrobiło się o jego międzynarodowych występach, zwłaszcza w niemieckich mediach. Dzisiaj przez to presja jest jeszcze większa, a Koszyk będzie się mierzył na ekipę wieśniaków, czyli drużynę Hoffenheim. Drużynę bardzo niewygodną, która potrafi zaskoczyć i miała w swoich szeregach już gwiazdy światowego formatu, jak na przykład Roberto Firmino, czyli klubowy kolega Sadio Mane, którym teraz gra z Koszykiem. I Borussia Dortmund może zacząć naprawdę mocno i Beier, czy to będzie bramka? Niestety nie, Beier. Borussia mogła zacząć z wysokiego C, a Beier mógłby poważnie włączyć się do walki o króla strzelców Bundesligi, mimo tego, że mamy dopiero trzecią kolejkę, na pewno takie zaznaczenie dałoby mu dobre podwaliny pod resztę sezonu. I Beier, świetne otwierające podanie i Sadio Mane przed szansą na otwarcie tego wyniku. Mamy pierwszy niezły strzał, ale świetną interwencją popisuje się bramkarz Hoffenheim. Zobaczmy tutaj jeszcze powtórkę. No Edgar musiał to wybronić, tak naprawdę to była tylko formalność. Borussia ma czym postraszyć w polu karnym. Obrońcy są naprawdę z dobrymi warunkami fizycznymi i tutaj Schlotterbeck, Schlotterbeck przy piłce, ależ tutaj rozgrywają, grają w dziadka i mamy jeden do zera. No Borussia Dortmund zabawiła się niczym Niemcy w meczu z Polakami z ostatniego odcinka i mamy otwarcie wyniku. Borussia Dortmund na dobrej drodze, aby po trzech kolejkach mieć już sześć punktów. Zobaczmy, no naprawdę imponujące rozegranie i uderzenie po krótkim słupku. Bramkarz nie miał zbyt wiele czasu na reakcję i Beier po raz pierwszy dopiero w tym sezonie strzela bramkę. Julian Brandt tutaj do Sadio Mane i to powinno być dwa do zera, ale spalony ratuje drużynę Hoffenheim i ratuje również Beiera, który, no umówmy się, powinien wykańczać takie sytuacje. Jako ciekawostkę Wam powiem, że po tym odcinku Koszyka możecie się spodziewać czegoś nowego na kanale, czegoś niespodziewanego, czego jeszcze u mnie nie widzieliście, ale nie widzieliście tego też na innych różnych kanałach, bo wpadł mi ten pomysł dzisiaj do głowy, tak więc jeśli czekacie na ten film, napiszcie w komentarzu czekam, a ja będę wiedział, że cieszy się fajnym zainteresowaniem. Wiem, że będziecie z niego zadowoleni. A teraz Emre Can otwiera tutaj Beiera, no i Beier nadrabia zaległości, druga bramka w trzecim meczu. Borussia Dortmund gra naprawdę koncertowo. Przed chwilą Koszyk musiał popisać się naprawdę dobrą interwencją, no i to dało drużynie Borussii fakt, że mogła stanąć przed podwyższeniem wyniku i strzeliła na dwa do zera. Emre Can, świetne tutaj otwierające podanie przez linię obrony. No i Beier nie pozostało mu nic innego jak przyłożyć piłkę. Naprawdę Borussia Dortmund Lubi stawiać na Polaków, no i na razie się to opłaca, bo najpierw trójka z Dortmundu, a teraz wspaniała interwencja Koszyka, który przeniósł piłkę dalszą ręką nad poprzeczką, no i teraz mamy od bramki. I Bayer przed szansą na klasycznego hat-tricka. Czy to będzie trzecia bramka? Julian Brandt, ależ teraz świetna interwencja tutaj bramkarza Hoffenheimu. I bardzo dobre podanie i cóż to by było za nieporozumienie tutaj. Koszyk chciał wyjść i uprzedzić swojego obrońcę, rzucić się pod nogi. Ten jednak był pierwszy, nie zaasekurował obrońcy i chciał podać dobrze, że nie w światło własnej bramki. Dlatego właśnie nie powinno podawać się do bramkarzy i Koszyk teraz bardzo blisko błędu i zawalenia bramki. No bardzo dużo szczęścia ma tutaj młody Polak. Zobaczmy, spóźniony o jakieś pół metra. A wiemy, że takie błędy mogą skutkować tym, że zaraz usiądzie na ławce, bo konkurent naprawdę jest bardzo mocny. Jeden z najlepszych bramkarzy na świecie, a na pewno w Bundeslidze, czyli Gregor Kobel. Jak na razie jednak ocena siedem osiem, Koszyk popisał się dobrymi interwencjami, a ten mały błąd nie rzutuje na jego całe spotkanie, ale na pewno byłoby odwrotnie, gdyby piłka zatrzepotała w siatce, trener Borussii, czyli Nuri Sahin, spojrzałby już na niego inaczej. Też na pewno mocnym argumentem na to, że Koszyk dobrze przyjął się w Borussii Dortmund, jest tutaj pomoc rodaka, czyli Łukasza Piszczka. Ależ teraz to była interwencja, no i zwraca Koszyk tutaj ten kredyt zaufania, który dostał od właścicieli Borussii, że postanowili wyłożyć na niego kupę fortuny i wyciągnęli go z Championship, z drużyny Derby County, która, nie oszukujmy się, ale była wprost, no trzeba to powiedzieć, była tragiczna, a teraz Borussia Dortmund atakuje, no i ten futbol cieszy oko i cieszy również Koszyka, a on odpłaca się dobrą formą. I mamy koniec tego spotkania. Borussia bardzo pewnie dwa zero, czyste konto Koszyka. Trzeba przyznać, że Hoffenheim robiło wszystko, aby tego czystego konta Koszyk nie zachował, jednak naprawdę kilka kluczowych interwencji. Nie miał ich dużo, ale jak już miał, to za to jakie. I to widać, koledzy są zadowoleni, Koszyk też jest zadowoleni, a kibice coś czuję, że mogą pokochać swojego nowego bramkarza. Każdy młody chłopak o tym marzył w dzieciństwie. Puchar Ligi Mistrzów i o niego teraz zawalczy Koszyk. Pojedziemy na Emirates Stadium, aby zmierzyć się z miejscowym Arsenalem Londyn. Jednak przed tym meczem Koszyk dostał propozycję od polskiej marki napojów, czyli W K Dzik, aby wypromować ich najnowszy smak sportowego napoju i oczywiście się zgodził, ponieważ sam oglądał tych chłopaków. A tutaj mamy pierwsze efekty pierwszego spotu reklamowego. Kibice Borussii Dortmund oczywiście licznie co do ostatniego siedzenia wypełnili stadion Signal Iduna Park. Naprawdę wielki mecz przed nami. No naprawdę czuć ten klimat Ligi Mistrzów, godzina dwudziesta pierwsza, zapalone światła. Przed chwilą zagrał nam hymn Ligi Mistrzów po raz pierwszy w życiu Koszyka.
Miejmy nadzieję, że to będzie udany debiut w tych wspaniałych rozgrywkach. A tymczasem Borussia uderza i Brandt tutaj próbował zaskoczyć Carnesecchiego, czyli nowego bramkarza Arsenalu Londyn. I Kai Havertz ma tutaj naprawdę Kai Havertz ma naprawdę sporo miejsca, aby uderzyć, zaskoczyć. No i próbował to zrobić. Mamy rzut rożny. To mogą być naprawdę ciekawe pojedynki w powietrzu. Arsenal ma również kim zaskoczyć ku górze. Na przykład obrońca Gabriel, który ma metr dziewięćdziesiąt parę i tutaj mamy niecelny strzał, ale jakże groźny. Adeyemi tutaj do Brandta, ten uderza, no i Carnesecchi po raz kolejny świetna interwencja. Jak na razie to gospodarze są bardziej konkretni, ale pamiętajmy, z kim się mierzą. Kanonierzy to naprawdę klasowa drużyna, no i mówiłem, że właśnie teraz może zaskoczyć i zaskoczyła. Kai Havertz niespodziewanie po krótkim rogu zobaczył, że Koszyk lekko przesunął się do prawej strony, oczekując strzału po długim rogu. Ale niestety Kai Havertz to bardzo inteligentny zawodnik i to po prostu zauważył i po krótkim skasował Koszyka. Bardzo, bardzo mocne uderzenie w górny róg z bardzo bliskiej odległości. Dajcie znać, czy waszym zdaniem ta bramka obciąża Koszyka, czy może nie miał za dużych szans. Fakty są jednak takie, że to Borussia Dortmund musi gonić wynik i nic jest tej przewagi, jednak długo nie trzeba było czekać. Kolejna akcja i mamy jeden do jednego. Julian Brandt po świetnej akcji żółto-czarnych koszulek doprowadza do wyrównania w wyniku tego spotkania. No i Carnesecchi również zostaje pokonany, więc żaden bramkarz nie zejdzie dzisiaj z czystym kontem. I próbuje uderzyć, ależ Koszyk tutaj popisuje się wspaniałą interwencją. Naprawdę ten strzał, nie spodziewałem się, że on w ogóle dotrze do bramki, jednak mógł zaskoczyć Koszyka. Teraz próbuje rozegrać dalszą piłką. Druga połowa, a więc nowe rozdanie i Beyer mógł tutaj wykorzystać nieobecność Virgila van Dijk'a, który zasilił szeregi Arsenalu i pokonać Carnesecchiego, wyprowadzić Borussię Dortmund na prowadzenie, jednak zaszwankowało tutaj wykończenie tego napastnika, ale mamy rzut rożny i to mogło dobrze się skończyć, ależ tutaj Mamy kocioł w polu karnym, niestety sytuacja zażegnana. No ale co się odwlecze, to nie uciecze i Beyer, ależ miał pecha. Mogło być naprawdę tutaj dwa do jednego, a wszyscy wiemy, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Jakby to powiedział Dariusz Szpakowski. Naprawdę mocne transfery Arsenalu. Virgil van Dijk, Jules Koundé, Ruben Neves. Naprawdę to jest bardzo, bardzo mocna ekipa, która być może powalczy o Mistrzostwo Anglii i kto wie, może nawet zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Na pewno fani Arsenalu tego by sobie życzyli, jednak Borussia Dortmund na pewno nie będzie chciała doprowadzić do takiego stanu rzeczy, ale mamy, proszę Państwa, dwa do jednego. osiemdziesiąt tysięcy ludzi zgromadzonych na Signal Iduna Park nie jest zadowolona z tego, jak się sprawy potoczyły, bo Borussia przeważała, ale Arsenal strzela. Zobaczmy, fantastyczne uderzenie. No Koszyk niestety nie zdążył zareagować, ale ciężko obwiniać go o taką sytuację, bo to jednak był strzał z pięciu metrów. Piłka niestety nie bywa sprawiedliwa, o czym dobitnie przekonaliśmy się przed chwilą, ale Koszyk walczy tutaj nie tylko o zwycięstwo, ale również o to, aby pokazać się w każdym meczu, bo niestety tutaj ma bardzo mocną konkurencję i musi walczyć o swoje w każdym tak naprawdę meczu, w każdej minucie, bo je, teraz gra, ale Merino będzie prawdopodobnie dorzucał piłkę, chociaż Arsenal w tym meczu gra naprawdę bardzo krótko i po raz kolejny to jest groźne uderzenie. osiemdziesiąta siódma minuta, coraz mniej czasu na dobre interwencje i na strzelenie bramki. I teraz Koszyk świetnie wychodzi, jeszcze tutaj zostaje faulowany. Nie ma niestety komu zagrać piłki. Dobrze, że tutaj Merino nie zdołał jednak jej odebrać, ale to jest sytuacja dla Arsenalu. Ostatnia minuta spotkania, tak naprawdę ostatnia szansa na to, aby wydobyć punkt w tym nowym formacie Ligi Mistrzów, a jak wszyscy wiemy, potrafią tutaj być niespodzianki i drużyny topowe mogą również odpaść. Nie są aż takie pewne tego awansu do fazy ligowej, do fazy pucharowej, jak w poprzednim formacie, ale niestety Borussia Dortmund przegrywa. Arsenal zawozi trzy punkty do Londynu, a Koszyk niestety traci miejsce w podstawowej jedenastce. Dajcie znać, czy waszym zdaniem wywalczy to w treningach, a może trener jednak da mu jeszcze jeden raz kredyt zaufania.